Przyjechałam na warsztaty i chciałam się trochę dowiedzieć, jak było w czasach, w którym jeszcze nie żyliśmy.
To ogólnie fajnie i fajne rzeczy tutaj robimy.
Malujemy naturalnymi barwnikami. Fajnie jest.
Symbioza jest czterolatkiem, więc nie mogło zabraknąć bohaterów naszego centrum. Borsuk maluje po skałach, rzekotka zaplata piękne liście, a puszczyk zachęca do odwiedzin nocnego lasu. To są jedne warsztaty. Mamy też bezpłatne warsztaty od naszych przyjaciół, od Ptakofonii, od Zespołu Parków Krajobrazowych z województwa małopolskiego i od zespołu Kraków Zieleni. Także dotykamy również zagadnień dzisiaj ogrodniczych, przyrodniczych, krajobrazowych bardzo szeroko, bo tak jak nasza działalność odzwierciedla się w każdym praktycznie aspekcie ekologicznym.